Dzień dobry, dzień dobry, siemaneczko moi drodzy, witajcie. Idziemy na plażę. Dzisiaj wam pokażę dwie plaże, na które się wybierzemy. Jedna będzie w innym rejonie Rodos, a druga będzie po drugiej stronie na wschodnim wybrzeżu. Mimo to, że mamy pełno atrakcji, mamy all inclusive, wszystko. Postanowiliśmy, że nie będziemy siedzieć w hotelu, wybierzemy się i pokażę wam, jak wygląda Rodos na zewnątrz. Od Faliraki. Faliraki, kierunek Lindos i tam pojedziemy też na plażę, ale kurde, ja poczekajcie, ja idę sobie zmienię akurat jeszcze koszulkę, bo mam ciemną, a tak mi dogrzewa. Założę za chwilę inną koszulkę i widzimy się już na spokojnie na plaży. Kurde, trochę mnie opaliło, nie? No to co, lecimy na pierwszą plażę pierw. No tutaj za chwilę sobie odbijemy. A później pojedziemy na tą wschodnią część Rodos, czyli na... Na którą plażę? Faliraki? Koło Faliraki. Piękne, ale jakie fale.
Jaki kolor ładny wody.
Jak wam wspomniałem wcześniej, znajdujemy się na pierwszej z dwóch plaży, które wam dzisiaj pokażę. Jest to plaża na północnej części Rodos. No i możecie spokojnie zauważyć, że jest trochę brudniejsza plaża od tej, którą będziecie widzieli za chwilę. Czyli to ta druga, co będzie. Moi drodzy, na początku opowiem wam, jak przebiegł nam lot. Słuchajcie, wylecieliśmy wczoraj, jedenastego maja, o godzinie dziesiątej trzydzieści z krakowskiego lotniska w Balicach. Dwie i pół godziny trwał lot. Lot w ogóle miał być dwie czterdzieści pięć, ale pilotowi udało się piętnaście minut nadrobić, więc wylądowaliśmy tutaj o godzinie czternastej czasu greckiego. A czas grecki tutaj w tym miejscu to jest godzina do przodu względem naszego czasu. Czyli jeżeli u was jest godzina czternasta, u nas już jest godzina piętnasta. Lataliśmy paroma liniami na różnych trasach i uwierzcie, ten lot był taki troszkę dziwny. Było turbulencji trochę odczuwalnych i nawet powiem wam, że na trasie, jak lecieliśmy z Krakowa do Chicago, nie było aż takich turbulencji jak tutaj. Od razu mogliśmy zauważyć to, że samolot szybko podchodził do lądowania. Do tej pory, uwierzcie, ucho mnie od tego boli. Ale nie o tym już, nie o tym, kończmy. Ogólnie lot ma, miał trwać dwie czterdzieści pięć, tak jak wspomniałem, trwał dwie i pół godziny. Wszystko pomyślnie przebiegło, bez żadnych przystanków. Zabraliśmy walizkę i wyszliśmy z lotniska. Wzięliśmy taksówkę. Jeżeli chodzi o cennik taksówki, za trasę dziesięciokilometrową taksówkarz wziął osiemnaście euro. I tutaj słuchajcie szczegół.
Jeżeli chodzi o taksówki, głównie jeżdżą tutaj czarne Mercedesy E-klasy. Taksówkarze mili, wszystko w porządku, znają się na robocie, nie było problemu. Zameldowaliśmy się następnie w hotelu, a później, a później to już pospacerowaliśmy, zjedliśmy obiad, kolację, następnie wpadliśmy jeszcze na drina i zakończyliśmy powolutku dzień. A teraz pokażę Wam, jak wygląda plaża od strony. Ciekawi, ile kosztuje taki pobyt. Słuchajcie, możecie sobie to sprawdzić, wchodząc na Booking, ewentualnie możecie wejść na linie lotnicze Ryanaira, bo takim lecieliśmy samolotem. Lecieliśmy Ryanairem Boeingiem siedem trzy siedem. Lot mieliśmy, tak jak Wam wspomniałem, dziesiąta trzydzieści. Jeżeli chodzi o przelot, za cztery osoby zapłaciliśmy ponad trzy tysiące złotych. Tam jeszcze doszły opłaty, zarejestrowany bagaż. Dokładnie już musiałbym zapytać się żony, ale powiem Wam na pewno, że ponad trzy tysiące złotych za cztery bilety nas wyszło. Jeżeli chodzi o pobyt, my akurat wybraliśmy tutaj apartament z widokiem na morze, z dwoma sypialniami. Nie będę Wam pokazywał środka apartamentu, ponieważ niektóre osoby, które w tym hotelu mieszkają, nie życzą sobie, między innymi moja żona nie chce występować, dlatego nie pokazuję Wam, moim zdaniem to jest też prywatna sprawa, dlatego tylko pokazuję Wam, co jest z zewnątrz. Jeżeli chodzi o nocleg, słuchajcie, to nie jest to tajemnicą, zatrzymaliśmy się w Artium Platinum Lalisos, tak ta miejscowość się nazywa. Jeżeli chodzi o śniadania, powiem Wam szczerze, że dzisiaj nas zaskoczyło śniadanie. Ogólnie jest takie urozmaicone, nie ma za bardzo takich greckich specjałów, czego nam brakuje, bo jeżeli jedziemy w dany rejon, chcemy spróbować specjałów. A tutaj jednak jest, są śniadania robione pod turystów z całego świata. Fajną mamy w pobliżu tutaj knajpkę, później Was do niej zabiorę oczywiście. Znajomy, który był rok temu tutaj na Rodos, w tym samym hotelu, wskazał mi, żebym podjechał jak coś do fajnej knajpki. Naprawdę fajny jest klimat, czysto, bo uwierzcie, że w Grecji trzeba uważać na czystość, bo może się czasem zdarzyć, że jednak tą czystością jest ciężko. Dzisiaj Was jeszcze zabiorę na drugą plażę, bo wynajęliśmy samochód, ale o wynajmie samochodu to na pewno w innym materiale Wam opowiem. I dzisiaj będziemy chcieli odwiedzić drugą plażę, która jest czyściejsza. Czyściejsza jest na wschodniej części Rodos.
Fali. Później wam powiem mniej więcej, w jakiej to jest miejscowości. Nie jest oczywiście tajemnicą, że jeżeli ktoś rezerwuje pobyt wcześniej, to na pewno cena za ten pobyt jest dużo, dużo niższa niż jakbyśmy rezerwowali z tygodniowym na przykład wyprzedzeniem, tak? Tak właśnie my zrobiliśmy, że sobie zarezerwowaliśmy ten pobyt z dwumiesięcznym wyprzedzeniem. Dlatego udało nam się w tym hotelu oczywiście znaleźć bardzo atrakcyjną ofertę. Hej moi drodzy, w takim razie zbieramy dupska i lecimy na drugą plażę. Ze względu na to, że jest silniejszy trochę wiatr, postanowiliśmy wybrać się trochę na wschodnią część Rodos. Czekajcie, bo mi kurde takie są Ach, takie są drobniejsze kamyczki, że mi wpadają aż w buty. To jest w stronę Lindos. Yy, Traugau Beach, coś takiego. Nieważne, napiszę wam jak coś to za chwileczkę. Jak ta plaża się nazywa. Zobaczcie, jak pięknie. Piękniej, piękniej niż na tamtej plaży, co byliśmy. Pomimo tego, że są drobniejsze kamyczki, fajniej. To zobaczcie, woda normalnie przepiękna, kolor, no przepiękny kolor, no co tu dużo mówić. Idziemy tam gdzieś się rozstawić. Zobaczcie, tam jest taka fajna jaskinia, za chwilę tam pójdziemy. Zobaczcie, jak tu pięknie. Postanowiliśmy właśnie wstąpić z jednego głównego powodu na tą plażę, że jest piękniejsza, ma drobniejsze kamyczki. Zobaczcie, jakie piękne widoki i jest spokojniejsze morze. Zobaczcie, spokojniejsze morze. To jest wschodnia strona, a dzisiaj mamy zachodni wiatr, dlatego postanowiliśmy się troszkę ukryć przed wiatrem silniejszym. Ale zobaczcie, no normalnie przepiękna woda. Zaraz pójdziemy do wody. Biegniemy do tej jaskini, co Oli? Biegniemy.
A jednak nie.
Chodź, idziemy. Nie boimy się. Przybijamy pionę i idziemy. Wszyscy pokazują urywki, filmy z tego miejsca w środku. I boimy, boimy się czy nie? Olisiu, nie bój się, jesteś ze mną. W jaskini w Krakowie byłaś, tak? Jak był jaskinia Smoka była, tak?
Ja się boję.
Tu nie ma się czego bać. Patrz, to jest tu i koniec. Córa uciekła.
Nawet nie chcę nic mówić, ale nasi tu byli.
A co tu jest napisane na tym kamyku?
Tutaj są pozdrowienia dla yy, niektórych polskich,
Lud?
<laughs> dla rządu polskiego. Lecimy teraz do restauracji, ale zobaczcie, musiałem, musiałem się zatrzymać. Tam już żona piszczała ze strachu, nie chciała jechać dalej. Zobaczcie, jakie strome drogi. Jedziemy taką... Jedziemy taką drogą wysoką do góry, ale zobaczcie, jakie przepiękne widoki. Ekstra, chodźcie, pokażę wam, jaką drogą jedziemy. Tam z dołu, z samego dołu jedziemy ciągle do góry. I żona na samym szczycie powiedziała dosyć, dalej nie jedziemy. Więc nie ma co, ja musiałem, to naprawdę musiałem skorzystać z okazji i patrzcie, takie widoki. Dla takich widoków sto metrów do góry warto iść. Trochę macie pięknych widoków Rodos dla siebie. Słuchajcie, zgłodnieliśmy trochę przez te wypady na tą plażę, na jedną i na drugą. A zatrzymaliśmy się w fajnej knajpce. U nas obiadokolacja, chyba nie zdążymy na obiadokolację, albo do której mamy obiadokolację? Do dziewiętnastej? Do osiemnastej? Nie wiesz, właśnie. Kurde, ja też nie wiem. Czyli no, sobie teraz zjemy to, co sobie zamówimy, a później najwyżej jak wrócimy do hotelu, to yy, zjemy, co tam zostanie, nie? Cóż zrobić, słuchajcie. Wolimy sobie jednak zamówić to, co my chcemy, niż to, co nam chcą yy, zaproponować w wymarach. Zobaczcie w ogóle, jaki widok mamy zajebisty z tej restauracji. To jest podobno chyba najlepsza restauracja owoce morza. Podobno takie tutaj dają. Zobaczcie, nie? Jaki piękny, jaka piękna w ogóle, piękny kolor yy, morza. Zobaczcie. To jest ta strona plaży w pierwszym miejscu, co byliśmy. Tam, tam z tyłu trochę. I akurat zobaczcie teraz, jak pięknie jest. Pięknie, normalnie pięknie. Jest wietrznie, ale spokojnie. Nie przeszkadza wcale nam to.
No to czas sobie pojeść. Amerykański burger, widzę z frytkami, ale słuchajcie, tu warto sobie zamówić zawsze taką przystawkę. Eee, myślałem, że to będzie pita, a to jednak jakaś jest arabska pita. Eee, I inne jakieś twarożki, tuńczyk widzę. Eee, ogólnie miały być w ogóle tutaj... Ym, miał być hummus, miało być...
Nie jest hummus.
Jest? A czekaj, co miało być? Zawsze do pity było wchodziło?
Hummus to
Cacyki. Są cacyki tutaj, ale tak inaczej wygląda. No dobra, spróbujemy. A córa oczywiście co? Będzie jadła, zobaczymy. Dobra. W takim razie trzeba zacząć jedzonko. Ale powiem wam, że ta pita grecka lepiej smakuje niż, niż to. Ale lecimy. Słuchajcie, póki co lecimy na drineczek, na jakieś koktajle. Córa na pewno będzie chciała sobie zjeść jakieś naleśniczki, więc tutaj jest niedaleko knajpka, za chwilę do niej wpadniemy i będziemy później wieczorkiem już kończyć, kończyć ten vlog z całego dnia Rodos. W takim razie nie zapomnijcie oczywiście zostawić łapę w górę, komentarz, suba, jeżeli jeszcze tego nie robicie i widzimy się już na spokojnie, pokażę wam Rodos nocą. Cituś. Patrzcie, jaki normalnie kotek malutki przyszedł tutaj do restauracji. Ojej, Tituś, Tituś. Atrakcja restauracji.
No, delikatnie, wiesz? Co?
Atrakcja restauracji.
Ale delikatnie. Oni się wyciąga.
Tylko ostrożnie.
No właśnie boję się. Okej.
Rybę zjesz? Zjesz rybę?
Oni się nie dotykaj.
To nie jest do jedzenia.
Idź sobie sam spokojnie.
To nie jest do jedzenia.
Ale nie dotykaj.
Zamówienie nam przyszło. Ja już trochę podziubałem, sobie zamówiłem apple pie. No oczywiście w zestaw leciała korona, no mu musi, wiadomo, standardowo. Żona sobie zamówiła sałatkę, jeszcze masz z krewetkami, z łososiem.
Mhm.
Do tego wiadomo, w zestaw wlatuje białe wino. Zobaczcie, do białego wina Grecy dają może od razu orzeszki do skrupania. No i córa oczywiście co? Najszczęśliwsze dziecko na świecie dzisiaj. Prawda, Oliwko? Jesteś najszczęśliwszym dzieckiem dzisiaj? Co? Jesteś najszczęśliwsza? Naleśniki z nutellą. Twój smakołyk, nie? A jak? Banany, truskawka, ale co z tego? Najlepsze ciastko z, z czekoladą. W takim razie wasze zdrowie. Pojedzeni, wracamy do hotelu na spokojnie. E, słuchajcie, jedzenie wyśmienite, wszyscy zadowoleni, obsługa zadowolona, drinki, koktajle, normalnie widzę nawet kotek pojadł sobie, żona Dała mu łososia swojego, więc naprawdę zajebista miejscowa, naprawdę słuchajcie, zajebista miejscowa. A póki co my się powoli zbieramy do hotelu. Trochę człowiek jest spadnięty, jest u nas godzina już dwudziesta trzydzieści, więc na spokojnie, powolutku zmierzamy do hotelu. Taki to był typ dzisiejszego dnia, czyli śniadanie w hotelu, następnie wyjechaliśmy na miasto, pozwiedzaliśmy plażę, następnie wpadliśmy na szybki lunch do greckiej restauracji, żeby ich specjałów spróbować, następnie do hotelu, tam zjedliśmy obiad, kolację, następnie chwilę odpoczęliśmy, ja parę TikToków nagrałem. Takim akcentem powolutku będziemy kończyć tego vloga. Ja się powoli już zbieram i wracam do hotelu. Uwierzcie, jest silny wiatr dzisiaj, ale nas to tak naprawdę nie przeraża. Jutro ma być już spokojniej i, i, i będziemy dalej urlopować się. Możecie odwiedzić Instagrama, moi drodzy, a tym akcentem powolutku zmierzamy do hotelu. W takim razie, moi drodzy, dzięki wam bardzo, że byliście. Widzimy się w następnych materiałach. Wpiszcie w komentarzach, co chcielibyście dowiedzieć się, żebym pokazał dla was na wyspie Rodos. A w takim razie jeszcze raz dziękuję wam bardzo. Pozdrawiam was z przepięknej wyspy Grecji Rodos. Zachęcam was również do tego, abyście subskrybowali mój kanał. Zostawcie łapę w górę, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. I komentarz mile widziany dla zasięgu tego filmu. W takim razie trzymajcie się. Pozdrawiam was. Do zobaczyska. Cześć.